Siemaneczko, z tej strony Mendi, a dzisiaj mamy odcineczek znowu z Unboxing Simulator. Mamy dzisiaj nowy update'cik, a ja już jestem przygotowany, nowy update'cik, jak widzicie. Super mieczyk, super pety, nowe wszystko, wszystko zaraz wam dzisiaj pokażę. Dzisiaj wydamy też troszeczkę robuxów, bo blokujemy sobie nową krainę. Jak widzicie, jest nowa kraina. I tam jeszcze jest ostatnia kraina, ale żeby to wszystko zobaczyć, to zanim wam to wszystko pokażę, drodzy widzowie, to nie, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji. Wszyscy teraz naciskają na dole czerwony guziczek i pochwalcie się w komentarzu, czy to zrobiliście. Zostawiacie lajkacza, zostawiacie także dzwoneczka, żeby nie przegapić live'ów, które są zawsze o dziewiętnastej trzydzieści lub o dwudziestej. Więc pamiętajcie, dziewiętnasta trzydzieści lub dwudziesta live'iki. I w sumie napiszcie jakiś fajny komentarz, na przykład, czy macie tą ostatnią krainę. Napiszcie, czy zdobyliście tą ostatnią krainę, tak czy nie. Ja was jeszcze się zapytam, czy zdobyliście ostatnią krainę, a jak nie, to my lecimy do nowego update'iku. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku dotarliśmy do trzeciej krainy, a ja na prywatnie pograłem i doszedłem do ostatniej krainy w ostatnim update'cie. A dzisiaj doda- dodali nowy update i jest to update wraz z nową krainą i ostatnią krainą, która jest odblokowana, jeżeli wszyscy na świecie, wszyscy grający w tą grę otworzą pięćset milionów boksów. Tam dalej można zobaczyć, więc ja wam pokażę dokładnie, bo zaraz będziemy w to wchodzić. Ale pierwsze co, to może wam pokażę. Otworzymy sobie skrzyneczki. Pierwsze co, to otworzymy sobie pierwszą skrzyneczkę. Gem Chesta. Gem Chest pierwszy będzie na nas otworzony. I gemów. Ale gemów, zbieramy gemy. trzysta cztery, jakie gemy, zobaczcie na to. Ale będzie gemów na openingi. Normalnie, zobaczcie. Kolejną skrzyneczkę trzeba otworzyć, która sobie jest tutaj, tak. Kolejna skrzyneczka jest tutaj. I jeszcze jedna jest vipowska, którą mam z poprzedniego odcinka. Lecz ona mi się jeszcze nie zrespiła. Zrespi mi się za dziewięć minut, czyli na koniec odcinka będziemy mogli tam zajrzeć i zobaczyć, ile dostajemy z vipowskiej. Wow, ile tu dostajemy? czterysta siedem milionów z jednej monety. Bierzemy wszystko, bierzemy wszystko. Co jeszcze mógłbym wam pokazać? Enchantowanie najlepszych przedmiotów. Jeden z najlepszych przedmiotów, że przed update'em były najlepsze. Teraz wam pokażę, jak to działa. Questy już zobaczycie, ile mam. Wszystkiego tutaj się nazbierało. Enchantuję, pokażę wam najlepszą moją czapeczkę. Zobaczcie. Sobie nabiłem ogromnie dużo levela na niej. Ma tysiąc siedemset, gdzie do żadna tyle nie ma. Możemy od razu sobie odebrać yy, mon-, monety i zobaczcie, dobra. Mamy bardzo dużo gemów, ale dobra, zanim zrobimy sobie, zrobię opening dwóch najlepszych jajeczek, to musimy uzbierać trzy tysiące gemów. Będzie mega ciężko uzbierać trzy tysiące gemów tak teraz po prostu z wami. Więc nie wiem, czy czasami nie zostawimy tego. Co to jest? Legendarny, zobaczcie, jeszcze legendarną czapkę dropnąłem na odcinku, co? I mamy trzy legendarne czapeczki. Mamy szarka na głowie. Dobra, to jest fart. Na odcinku mieć legendarną czapkę.
Ciekawe, czy się uda, zobaczymy ile. Nie musicie zbierać, od razu mówię monet. One same się zbierają. Nie, nie uzbieramy na odcinku. Mimo wszystko nie uzbieramy na odcinku na tyle jajek, więc otworzymy sobie jedno jajko. Tego nie otwierałem, no bo mi się już nie opłaca. Chociaż tutaj są ciekawe rzeczy. Ja już otwieram te droższe. Gdzie widziałem ludzi, którzy biegają już z tymi najlepszymi. Po prostu chciałem te najlepsze, ale ja otwieram sobie to i proszę coś fajnego. Legenda good albo coś. Epic. No Epika to mam. Epic jest tu. Legendarnego chciałbym. Albo chociaż nawet Godly. Albo no... Słabo, słabo. No, ten tu biega z ciekawym. Może by się udało kiedyś dropnąć coś fajnego. No dobra, ale nie będziemy przyciągać, bo pewnie chcecie zobaczyć, co jest w następnej krainie. Ja też ciekawe, co się jest w następnej krainie, więc kupujemy sto dwadzieścia osiem bilionów za sto dwadzieścia robuxów. Kupujemy i wchodzimy. Wchodzimy do nowej krainy. Wszyscy teraz zostawiają lajkacze i wchodzimy do nowej krainy. Bye. Wow, wow, wow. Zobaczcie, co tu jest. O nie! Co? Kolejne miliony zbierania na nowe miecze. Co? Nowe bronie. dziesięć tysięcy, jeden trylion, osiemnaście, sto dwa. O kurcze, jakie drogie. Co to takie drogie jest? Przyspieszymy sobie troszeczkę. <laughs> Nieważne co zrobiłem, wydałem dwieście czterdzieści robuxów. Yy, nieważne, ale nadal mi nie stać, osiemnaście T. Dobra, kupimy chociaż sobie to. Mamy. Mamy dwa questy. Okej, więc będzie git i lecimy. Ale to wolno nam leci teraz. O nie, będziemy musieli tu zdobywać, a zdobywać w ogóle wszystkiego. Chociaż nasz damage to jest chyba największy na serwerze, tak. Aktualnie nasz damage jest na- damage'em największym na całym serwerze. Ale nie wiem, czy jest sens rozwalać tą skrzynkę. Rozwalenie... Dobra, rozwalimy ją. Zobaczymy w ogóle, ile kasy idzie z takiej jednej. Nie patrzcie na to, że kupiłem. Dobra. Bierzemy to, bierzemy to, bierzemy. No nie, nie ma sensu chyba. Idę małą rozwalić. Ale chociaż będę miał biliony. O! No i to jest rozwalanie. Ile z takiej małej? Czemu mi nie pokazuje, ile z małej? <gasps> Mm, plecak! Rare! Co? Ale damage! Bierzemy plecak, nakładamy.
Ale będę miał damage tym plecaczkiem. No to jest koza, więc trzeba dropnąć te trzy nowe rzeczy. No i ile jeszcze kryształów? pięćset, ty... Ojejku, ile kryształów mogę mieć za questa. I na nowe jajeczka będzie. Znowu plecak! Znowu plecaczek. Dobra, to wyjmujemy i kolejny plecaczek. Już sześćdziesiąt milionów damage'a. Ile w ogóle jest za takie jedno ten? dwieście pięćdziesiąt sześć milionów. Dobra, trzeba rozwalić tamtą skrzynkę do końca, bo znowu zwlekam z tym. Dobra, rozwalam ją do końca. Teraz ja mu pomogę. W ogóle to jest Krzysiu. Krzysiu. Krzysiu ma trzydzieści pięć milionów, ja mam sześćdziesiąt milionów damage'a. Więc ja mam prawie dwa razy więcej od niego damage'a, więc no to będzie ciekawe. Co robimy to? I... Jak ja szybko biję jeszcze tym. O, żeż mordę. Dobra. Ile? sto... Co tu się dzieje? Po mil... bilionie, a ja nawet tego całego nie rozwaliłem. To jest dopiero tutaj szał ciał. Musielibyśmy dropnąć jeszcze jedną czapeczkę. Zobaczcie, przez cały odcinek dwa miliony weszły. Przez cały odcineczek, czyli w ciągu... No nie wiem, czy przez cały odcineczek, przez no... Znowu plecaczek, no co to za pech. Dobra. Orzesz mordę. Co my tu teraz mamy? Kolejny mieczyk, dobra. Teraz to. O. Eee, teraz to nam idzie super, mega, mega szybko, dobra. Musicie za to chyba zostawić lajka, żeby to i tak szybko idzie. Ale nagram wam odcinek, kiedy będziemy wbijać pięćset miliona. Nagram odcineczek z tego, postaram się nie spać w ogóle. Zobaczymy, czy wbiłem pięćset miliona na odcinku. Pewnie to dzisiaj raczej to nie nastąpi, dopiero może to się jutro uda, bo patrząc na szybkość zdobywania tego, to nie ma możliwości, żeby to się stało dzisiaj. Dodatkowo chciałem jakąś czapeczkę jeszcze epika dropnąć, więc pewnie tutaj posiedzę i to długie, długie godziny. O, jest. Epika, no mówiłem, że epika chcę dropnąć, epika dropnąłem dwa czterysta, no co to ma być? Zobaczcie, już sześćdziesiąt siedem milionów, a ja prawie nic nie robię. jedenaście T, jedenaście T, kolejna broń na osiemnaście T, więc no szybko nie dropniemy, siedem tysięcy robux tutaj nie będę wydawał. Więc idziemy w sumie, widzowie. <gasps> Myślałem, że coś lepszego będzie. W sumie nie wiem, co zrobić. Czy wziąć więcej czapeczek, czy wziąć więcej petów? Więcej petów wydaje się, że będę miał lepsze czapki i wtedy czapki się nie przydadzą. Ale jeżeli chcecie, żebym kupił następne więcej czapeczek lub więcej petów, piszcie w komentarzu, co mam kupić. Czy więcej czapeczek, czy więcej petów do nałożenia. Otwieram pierwsze jajko, proszę. Epic. No nie, pierwsze coś dobrego, coś dobrego, trzymajcie kciuki. O, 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 o nie. To jest jednak słabsze. Jednak on jest słabszy, więc no nie dało się. Ale dobra, chociaż sobie je złączymy. I otworzymy sobie ostatnią skrzynkę V I P. O, to bym to szybko rozwalił. Zobaczymy, jak to szybko rozwalę. <laughs> Dobra, nie będę rozwalał dalej im. Dobra, bo to <laughs> się będzie wkurzą, że miałem taką fajną skrzyneczkę, a przyszedł jakiś ktoś, kto idzie daleko i tyle. Ja nic i tak z tej skrzyneczki nie będę miał. O, i mogę wejść na Candylanda. Więc pierwsze co, to idziemy sobie po skrzynkę V I P. Idziemy skrzynkę V I P od razu, od razu skrzyneczka V I P. Cały odcineczek czekaliśmy na to pięćdziesiąt sekund, więc co? pięćdziesiąt sekund na skrzyneczkę V I P. A zobaczę sobie tu jeszcze. Box. Box Specialist. tysiąc. Mam boxa specjalista, box mastera. Kurde, box overlorda. Ciekawe, czy ktoś ma. Pewnie nie, bo to jakby mieli, to szybko by to poszło. Więc czekamy sobie na tutaj dwadzieścia sekund i będziemy mieli V I P chesta. I z V I P chesta poleci pewnie mega dużo wszystkiego, więc sprawdzimy sobie, jak dużo wszystkiego poleci z V I P chesta. Więc no brakuje nam tylko ilu nam? dziesięć sekund, więc liczymy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Dobra, jest. V I P chest. Ło, ile będzie wszystkiego? Wow, jak dużo. Ale będzie kasiorki. Chociaż ta kasiorka tak słabo się przekłada na te tryliony, które tam ma, bo nawet ani troszkę tryliona mi nie weszło. Ale dobra, będzie chociaż na jednego peta do biegania. No tego też bym kupił, ale jest za drogi. Co jeszcze można było kupić w ogóle? Nie widzę nic fajnego. Szybkie bieganie. Brakuje mi trochę robuxów. Nie mam już robuxów. Wydałem wszystkie robuxy. No trudno, więc drodzy widzowie, ja wam naprawdę dziękuję za oglądanie. Jeszcze idziemy do tej krainy. O, jeszcze zobaczymy rankingi. Czy jestem gdzieś w rankingu może? <gasps> Sprawdzimy sobie rankingi. Most damage. Ej, ja jestem drugi w rankingu. O nie, to jest biliony, a ja jestem miliony. To nie, to nie jestem. <laughs> Ja mam miliony damage. Most damage weekly, czyli w tym tygodniu. A, kto w ogóle zadał największy damage? Mnie to raczej nie będzie tak łatwo.
Mendi, Mendire, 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 Mendire. Szukamy się, czy gdzieś tu jesteśmy. Czy jest tu gdzieś Mendire? Nie ma. Most has phone. O co tu chodzi? A, czapek zdobytych. To nie, to mnie tu nie będzie. Ja tyle czapeczek nigdy nie miałem. Dobra widzowie, więc ja naprawdę wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie. No i to by było chyba na tyle. Trzymajcie się, żółw dla was.